Witajcie. Dzisiaj taki trochę nietypowy film ku przestrodze, bo wyobraźcie sobie, że to, na co pracowaliście latami, pieczołowicie w każdej możliwej wolnej chwili zajmowaliście się swoim dzieckiem, bo kanał Zenon Aqua to jest takie moje dziecko. Każdą wolną chwilę po pracy poświęcam na kanał. No i możecie, słuchajcie, ten kanał stracić w sekundę. Opowiem Wam, jak to wyglądało z mojego punktu widzenia, od, zaczynając od dnia wczorajszego, no bo w piątek miała miejsce akcja. Słuchajcie, no piątek miałem ostatni dzień urlopu wolne, a Zenon na wolnym co robi? Dorabia do kredytu i robi serwisy. No i byłem na serwisie i tak o czternastej, słuchajcie, telefon się zagotował. Setki wiadomości na Instagramie, setki wiadomości na mailu, setki es em esów i jeszcze kilka telefonów. Zmieniłeś kanał? Elon Musk? Nadajesz na żywo? A ja, eee, co? Wchodzę na telefon, słuchajcie, otwieram, loguję się na swoje konto, a to już pierwsze co, moja ikonka to z Twittera ptaszek, nie? O co chodzi? Wchodzę, patrzę, Elon Musk live stream. To na Instagramie dostałem też od widzów, patrzcie. I mówię, kurde, o co chodzi, nie? W pierwszej chwili, no, głupi, zmieniłem nazwę z powrotem na Zenon Aqua. Było to na telefonie, byłem, wiecie, cały w nerwach. Nie umiałem tego streama wyłączyć. Zmieniłem nazwę kanału na Zenon Aqua. Chciałem skasować te obrazki, ale w sumie na telefonie nic nie mam, więc nie miałem co dać w zamian, więc się nie udało tego skasować, ale mówię, dobra, to szybko zmienię hasło. A wiecie, zmiana hasła do usług Google to jest jakiś koszmar, a robiąc to na telefonie w nerwach, no nie jest to prosta opcja, ale udało mi się. Słuchajcie, zmieniłem hasło do konta. Nic to nie dało. Dalej normalnie leci stream, dalej Elon Musk rządzi. Mówię, jak to w ogóle jest możliwe? Słuchajcie, mam weryfikację dwuetapową. Nawet jak, jak ktoś zna moje hasło, to się nie zaloguje do mojego konta, bo musi kliknąć na moim telefonie si, to ja. A jeszcze jak to zrobił z Bangladeszu albo Bóg wie skąd, to już na pewno. E, ale mówię, dobra, zmieniłem to hasło.
I za chwilę wszedłem tam jeszcze na inne YouTube Studio, czy tam mogę coś zatrzymać. I za chwilę po prostu było konto, nie ma konta. Znajomy wszedł, mówi, ty, ale ten film z Elonem Muskiem to leci na dwunastu innych kanałach naraz. I to nie na takich, wiecie, no akwarystyka to taka nisza, taki jestem malutki, jaki tam haker by chciał normalnie akwarystykę Zenona zaatakować. Jak tam takie kanały po trzysta, czterysta, pięćset tysięcy subów były zaatakowane, nie? I mówię, kto by tu chciał tracić czas na Zenona, nie? E, no ale nie mogę się zalogować, pff, strona nie istnieje, odpaliliśmy laptopa, wchodzę Zenon Aqua, adres nie istnieje. No ale mówię, dobra, jestem na serwisie, nie mam jak tego sprawdzić. Dokończę serwis, wrócę do domu, zobaczę, o co chodzi, nie? E, no już taki byłem, wiecie, zamyślony. Dobrze, że dojechałem w całości do domu. Wszedłem do domu jeszcze bez obiadu, to już było około szesnastej. Słuchajcie, wchodzę na konto. Nie ma konta. Wpisuję adres, adres strony. Nie ma. O co chodzi? Wchodzę w maile, nic w mailach nie ma. No to co? Pomoc Google. Wchodzę na pomoc Google. Formularz, odzyskanie konta, kradzież konta. No tam to, wiecie, znaleźć to, to jest też dramat, nie? Ale dobra. Znalazłem. No i zaczynam wypełniać formularz. I tam chyba druga linijka to jest podaj identyfikator kanału. Ale nie taki, wiecie, Zenon Aqua. Tylko takie. Skąd ja to mam wziąć, nie? Te cyferki. Nie ma kanału, to ja sobie nie zapisuję X Y K osiem Y dwanaście. No skąd ja to wezmę, nie? Nie ma czegoś takiego. I piszę tam do nich, że no skąd mam wziąć sobie taki adres. A oni mi odpisali, że wysłaliśmy, że czy sobie czasem konta przypadkiem sam nie usunąłem, a jak usunąłem, to na pewno dostałem maila. No ale wchodzę w te maile, nie ma. Wchodzę w spam, nie ma. I wyobraźcie sobie, wchodzę w kosz i wszystkie maile z automatu na Zenona w koszu. No i widzę tam takiego maila. Piękny, nie? Cześć Elon, skasowaliśmy twoje konto, bo naruszyłeś zasady YouTube'a. Ja mówię, what? Eee, ale dostałem, dostałem ten numer konta od pomocy technicznej i mogłem go w sumie wpisać w ten wniosek. No to wpisałem ten, ten numer, puściłem wniosek, no i czekam. W międzyczasie, wiecie, Instagram, ja nigdy tam nie lubiłem, jak ktoś do mnie pisze na Instagramie, bo tam nie zaglądam, ale na Instagramie Zenon, włamali ci się na konto, Zenon nie ma konta, zhakowali łysemu konto, no, no zhakowali, nie ma. Tylko zastanawiałem się cały czas w głowę, jak oni go zhakowali bez uwierzy-, uwierzytelnienia przez komórkę, nie? No przecież jest komórka, mówię, sto procent bezpieczny, no mój kanał jest mały, ale wyobraźcie sobie, tacy, co mają kanały po milion y, subów, to tam oni z niego żyją i nagle YouTube ci pisze, że nie masz kanału. Ja mówię, kuźwa.
I dzwoni do mnie profesor Podwodny. Pyta się, ty, co się stało? Bo dostałem tu właśnie powiadomienie, że Elon Musk rzucił film. A ja mówię, co? No włamali mi się na konto, nie? On mówi, masz zapasowe filmy? Ja mówię, nie mam, bo jeszcze mi dysk twardy umiera, więc te wszystkie filmy na Mike, które chciałem wrzucić, były już wrzucone na YouTubie, czekały na publikację. On mówi, no bo ja to, wiesz, mam te wszystkie filmy u siebie, trzymam, kupiłem dysk tam dwanaście tera i mam to na dysku. Ja mówię, ta, ja mam trzy tera, który umiera i musiałem przerzucić te filmy na YouTube, bo jak zacząłem, jak edytuję teraz te filmy w cztery K, to one są duże, długie i po prostu mi się wiesza, wiesza mi się program do edycji, bo dysk jest do wymiany, nie? Więc trzymałem to na YouTubie. Mówię, nie, nie, nie mam, nie mam, sorry, dupa. Jak oni to zrobili? Mówię, nie wiem. On mówi, kurde, a jak mi się łamią? No możliwe. Ja mówię, weryfikacja dwuetapowa jest? Jest. No to, no to tyle dobrego, no to wiesz, to najwyżej powiesz, że ci się włamali i tyle. No dobra, skończyliśmy rozmowę. Eee, I dostaję es em es-a, ty, Elon Musk rzucił wizytę w Crazy Coral. Mówię, co? <laughs> Mówię, no jaja jak berety. Wchodzę na konto, jest. Wow. Wchodzę na maila i zobaczcie, jakiego fajnego maila dostałem z pomocy technicznej tu od pana Michała, że zajęli się tematem, że to jest dla nich priorytetowe, że oni się tym zajmą, że zrobią śledztwo, no bo jak to możliwe, nie? I widzę, konto wróciło. No ale wróciło Elon Musk, logo, wszystko zacząłem zmieniać, kasować, przywracać do, do wyglądu, już zaczęły spływać komentarze, ale dalej nie widzę maili, nie? Potem wchodzę, słuchajcie, na usługi Google, w filtry poczty i założył tam ktoś filtr poczty, że wszystkie maile z YouTube'a i z Google z automatu do kosza. Super, nie? Eee, mówię, kurde, może jakiś robak mi się wgrał na komputer, to jeszcze szybciutko przeinstalowałem Windowsa. On, on był świeży, był tam trzydniowy, bo, bo też dysk C, na którym działał system, też mi zdechł, e, czyli zdychał, więc musiałem kupić nowy dysk, nagrałem od nowa Windowsa i wgrałem e, tego Windowsa od nowa. E, już drugi raz zalogowałem się, ustawiłem tą pocztę i zacząłem odgrzebywać śmietnik. Ja w ogóle wam bardzo chciałem podziękować, że jesteście tacy czujni i żeście wszyscy do mnie pisali, że co się stało, wiecie, że przejęli, przejęliście się tą moją pracą. No ja byłem załamany, słuchajcie, wylew z zawałem, mówię, no po koncie, po koncie. Co zauważyłem, co się stało tak na minus? Po pierwsze, słuchajcie, dzisiaj to zauważyłem rano, wszystkie moje odpowiedzi, wszystkie, dziewięćdziesiąt osiem procent moich odpowiedzi na wasze komentarze, a wiecie, że ja zawsze na komentarze odpisuję. Odpisuję na nie rano, w pracy, wieczorem, pół dnia odpisuję na komentarze, jest to dla mnie ważne, bo ja wam, ja to doceniam, że chce wam się powiększyć mój zasięg, zostawić jakikolwiek komentarz, czy to łapka w górę, czy jakieś pytanie. Dla mnie super, ja zawsze odpisuję, dziękuję Wam bardzo. No i wchodzę, patrzę, kurczę, nie ma żadnych komentarzy, znaczy nie ma żadnych moich odpowiedzi. Komentarze są, serduszka są, a odpowiedzi nie ma. Mówię super, no to wchodzimy dalej. Wspierający. No to też do mnie kolega, który mnie wspiera z U K wysłał mi maila. Ty, dostałem cofkę, że już cię nie wspieram. Ja mówię, super, patrzę, że no faktycznie wspierających ubyło o połowę. Nie wiem, o co to chodzi, więc jeżeli chcecie dalej mnie wspierać, to bardzo proszę, jakbyście tam weszli w zakładkę, czy dalej jeszcze Zenona wspieracie i sprawdzili, bo możliwe, że to się cofnęło. Jakbyście mogli to zrobić, będzie mi bardzo miło. O, słoneczko wychodzi, no wiecie, jest rano. A ja już do Was nagrywam film, bo wczoraj nie miałem siły, wiecie, w emocjach miałem dosyć, nie? Eee, co tam jeszcze się stało? No zasięgi. Zasięgi po prostu umarły, no bo jak wszyscy dostali maile, że Zenon, Zenon, Elon Musk nadaje na żywo, potem Elon Musk rzucił Crazy Coral, YouTube, wiecie, wywalił konto, zasięgi uciął, więc nie wiem, jak to teraz będzie, jak to będzie z zasięgami, więc mam dla was, mam, mam do was serdeczną prośbę. Jakbyście weszli w ten film ostatni z Crazy Coral i nawet jak wam się nie podobał, nawet jak was ta akwarystyka morska nie interesuje, zostawcie łapkę w górę, jakikolwiek komentarz, tak, dla zasięgu, coś, kropeczka, nieważne, żeby, wiecie, silnik YouTube'a zauważył, że Zenon wrócił, że Zenon jest niezniszczalny, jak niczym Bruce Willis w Niezniszczalnym, czy tam Titanic, niezatapialnym Titanic to może nie, ale może jakiś lotniskowiec Zatoce Perskiej. Tak, to to jest to. No i podsumowując, słuchajcie, no wasza praca każdego kanału, nieważne czy jest duży, czy mały, poświęcacie temu każdą wolną chwilę. Ja widzę po sobie, ja każdą, mnie nie ma. Przychodzę z pracy, YouTube, filmy zaległe, nowe, myślę, co tu zrobić i nagle możecie fig to, to stracić. Na pewno, słuchajcie, adres pomocniczy sobie ustawcie, na pewno sobie ustawcie weryfikację przez telefon i silne hasło. I słuchajcie, ja to wszystko mam. I co? I jajco. I się wbili. Kto? Jak? Nie wiem. YouTube może mnie nie poinformuje, ale na pewno się tym zajmie. Także sytuacja, powiem Wam, nieciekawa. Emocje normalnie zenit. Całe szczęście. Już jestem. Nadaję. Właśnie się zaraz zbieram. Jadę do Trzmiela. Tam dzisiaj po piętnastej jest jakieś show aquascapingowe, nawet nie wiem dokładnie, tam gadałem z Radkiem wczoraj, on mi mówi, co to będzie, nie miałem głowy, nie wiem, więc jadę zaraz do Trzmiela sobie na taką szkółkę z hardscape'u, aquascapingu, nie wiem co to będzie, to sobie tam coś nagram, założę, założę. Wybiorę skały do projektu, bo będę niedługo zakładał w lipcu fajne akwarium, coś ala zielone skały, więc jadę zobaczyć, ile mają skał, pobawić się w piaskownicy.
No i co? No i jeszcze zrobimy podmiankę w kiryskarium i tyle. Także życzę Wam spokojnego weekendu, spokojnej soboty. Jestem, nie zginąłem. Nie tak łatwo się mnie pozbyć. Trzymajcie się ciepło. Cześć!